Siemaneczko, dzisiaj kilka informacji na temat elektronicznego hamulca postojowego, funkcji HOLD i asystenta stabilizacji naczepy przyczepy TSA. Elektroniczny hamulec postojowy jest aktywny automatycznie w momencie wyłączenia silnika, przy otwarciu drzwi przy pracującym silniku, gdy prędkość pojazdu wynosi 0 km na godzinę. Jednak w razie potrzeby można go również uruchomić lub wyłączyć za pomocą dźwigni na desce rozdzielczej. Zintegrowana z nim funkcja HOLD może być aktywna na wzniesieniu lub na postoju, na przykład podczas zatrzymania się na czerwonym świetle. Wówczas wystarczy mocniej pedał wcisnąć hamulca zasadniczego. Hamulec jest zwalniany, gdy kierowca ponownie naciśnie na pedał przyspieszenia. Zapobiega to również niebezpiecznemu staczaniu się pojazdu, gdy rusza pod górkę. Aktualnie od grudnia 2020 roku nie jest już wymagane użycie dodatkowej zintegrowanej z układem hamulcowym funkcji Hill Hold, czyli blokady przeciwdziałającej staczaniu się pojazdu. Mam nadzieję, że takie ciekawostki też Was interesują, a teraz czas na TSA, czyli dokładnie asystent stabilizacji przyczepy naczepy. Jaką on pełni funkcję? Zwiększa bezpieczeństwo jazdy poprzez zapobiegawczo aktywne wyhamowanie. Stabilizuje pojazd i przyczepę naczepę w szczególnych sytuacjach podczas jazdy na krętych drogach. System w fazie hamowania silnikiem i przy zwolnionym pedale przyspieszenia zapobiega tak zwanemu nadjeżdżaniu przyczepy naczepy na szybko pokonywanych zakrętach. System TSA stabilizuje cały zestaw ciężarowy na odcinkach płaskich lub na spadkach, zanim dojdzie do sytuacji krytycznej. Podczas jazdy na zakrętach system elektroniczny wyhamowuje naczepę, gdy nie zostanie naciśnięty hamulec nożny. W zależności od promienia zakrętu zmienia się czas hamowania systemu TSA od długości zasterowanego impulsu hamowania. Aby zapobiec przegrzaniu się hamulców, system reguluje działa w 4-sekundowych odstępach i stale monitorowana jest temperatura w układzie hamulcowym przyczepy naczepy. System TSA jest dostępny dla wszystkich podwozi ze skrzynią ładunkową i ciągników siodłowych. Warunkiem jest posiadania naczepy przyczepy z systemem ABS lub EBS. System ESP w pojeździe nie jest wymagany. Mam nadzieję, że takie coś również Was zainteresuje. Pozdrawiam!